Kochani, no książki czytamy cały czas, oczywiście nie na nartach, bo musimy patrzeć, co dzieje się wokół nas, aby nikomu nie zrobić krzywdy i aby w nas nikt nie wjechał, bo jednak człowiek z książką na stoku, no to jest ewenement. To nie jest taki hop-siup. Znajduję się teraz w Predazzo, które bardzo serdecznie bym wam polecił, jednak tego nie zrobię, gdyż wtedy byłby tłok na stoku, a tutaj jest naprawdę przepięknie. Pomijając całą Sella Rondę, na której przyjeździliśmy, całą Val Gardenę, to jednak tutaj... Oj, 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 oj. To jednak tutaj dzisiaj było najprzyjemniej. Ale nie o tym, <laughs> tylko o książkach. Kochani, książkę, którą chciałbym wam dzisiaj bardzo serdecznie polecić, jest to kryminał. A jako że kryminał, no to dzieje się w nim wiele i oczywiście jest morderstwo. No i razem z bohaterami książki dochodzimy, czy też próbujemy rozwikłać zagadkę, kto i dlaczego zamordował. Rzecz dzieje się też zimą, dlatego piękna sceneria, która jest za mną i która wokół mnie, jak najbardziej oddaje atmosferę tej książki. Rzecz dzieje się w takim miejscu dosyć zamkniętym. Tam zjeżdżają się ludzie ze środowiska, można powiedzieć, ze świecznika artystycznego. I tam dochodzi właśnie do tego morderstwa. Oczywiście nie mogę powiedzieć, jak się kończy, bo to musicie dowiedzieć się sami z kart tej książki. No a sceneria, tak jak powiedziałem, jak najbardziej oddaje klimat tej powieści. No i co tam się też dzieje takiego ciekawego i kto też tam występuje w tej książce, to za chwilkę, za chwilkę, ale już w zupełnie innej scenerii, w spokojnej, w zacisznej, takiej, w której czyta się oczywiście książki. To miejsce akurat sprzyja dobrej lekturze, sprzyja odpoczynkowi i książka, którą Wam chcę polecić, to kryminał Alek Rogoziński, Bal Wszystkich Nieświętych. Książka prezentuje się w takiej pięknej różowej okładce. Znajduje się na niej mały szczegół, który też ma znaczenie w całej historii, która jest opowiedziana na kartach tej książki. Alek Rogoziński, Bal Wszystkich Nieświętych. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Purple Book i bardzo Wam serdecznie ją polecam. Jest świetna, idealna, byłbym powiedział, rzekłbym, nie byłbym, tylko rzekłbym, na narty, na taki wyjazd właśnie, na którym się znajduję, feriowy, tygodniowy. Książka nie zajmuje wiele czasu, ale oczywiście na nartach nie tylko czytamy, tylko też jeździmy. No i w związku z tym, kiedy po tych nartach przychodzimy do hotelu, oddamy się kąpielom i saunowym wypocinom, że tak to powiem, To tutaj już nie są wypociny, tylko jest bardzo fajny kryminał, w który wejdziemy bardzo szybko. Czyta się go przyjemnie, czyta się go, tak jak powiedziałem, szybko. Jest wielu bohaterów, jest też zagadka kryminalna, która później, kiedy dochodzi do jej rozwikłania, odbywa się podczas przesłuchania w jednym z pokojów pensjonatu, zamku, dużego zamku, który też ma swoją historię i to historię, którą autor nakreśla nam, ma związek z masonami, co też jest ciekawym wątkiem. No jest morderstwo, tak jak powiedziałem, i dochodzi do rozwikłania. Bo rzecz dzieje się, tak jak powiedziałem, zimą, stąd te narty <laughs> i stąd ten śnieg wokół. Zimą na Warmii, tam naprawdę jest zimno w tej książce. No i chłód, który też jakby pokazuje nie tyle aurę, która towarzyszy nam za oknem, ale chłód tych bohaterów, niektóre podejście bardzo chłodne do tego, co robią, czym się zajmują i w jaki sposób postrzegają świat i do czego dążą, to w tej książce. Tak, takie głębsze niektóre rzeczy znajdą się w tym kryminale, znajdują się. Zachęcam Was serdecznie do przeczytania tej lektury. Naprawdę bardzo dobrze spędzony czas, po nartach idealnie. Nie mogę za wiele o takich książkach mówić, ponieważ są to kryminały i każde słowo, które pada z moich ust, które mówi o tej książce, może zdradzić, oczywiście niechcący, jak i dlaczego i co się w tej książce dzieje. Fragment, który za chwilę Wam przeczytam, nie mówi za wiele i nie zdradzi za wiele, ale pokazuje jedną bohaterkę, która naprawdę, Eugenię, która budzi moją sympatię, przynajmniej w niektórych momentach. Polecam Wam bardzo serdecznie, czyta się świetnie, idealnie na taki wyjazd właśnie na narty. No a teraz okoliczności przyrody sprawiają, że naprawdę można zanurzyć się w lekturze. Można też zasnąć, ale na pewno nie przy tym kryminale. Polecam Wam bardzo serdecznie. No i już zabieramy się do krótkiego fragmentu. Z osób, które wydają mi się jakkolwiek interesujące, będzie prezenterka telewizyjna Jarosławowicz. O ile dobrze pamiętam, Małgorzata, choć nigdy nie wiem, czy nie Magdalena. Małgorzata, potaknęła Miśka. Od lat śledzę z uwagą jej karierę i nie mogę się doczekać, żeby zapytać, jakim cudem udało jej się przetrwać tyle ekip rządzących tą instytucją i przy każdej być gwiazdą, rzekła Eugenia, nie pozostawiając najmniejszych wątpliwości, że z pewnością zbada tę kwestię bardziej dokładnie. Poza tym jest tu już ten pisarz, Manuel Kłos. Myślałam, że literaci to zajmujący ludzie, ale on wydaje się wyjątkowo banalny i nieciekawy, żeby nie powiedzieć potwornie nudny.
Być może osoby młodsze ode mnie odbierają jego mrukliwość jako przejaw głębi i inteligencji, ale mnie życie nauczyło, że jeśli ktoś mało mówi, to głównie dlatego, że nie ma nic do powiedzenia. Oczywiście zdarzają się głupole, którzy ględzą, co im ślina na język przyniesie i w tych czasach są oni częstym zjawiskiem, jednak oni nie piszą książek. Po tych, co piszą, oczekiwałbym erudycji, klasy i szerokich horyzontów umysłowych. Nie sądzę, aby Kłos sprostował moim oczekiwaniom. W pełni podzielam pani odczucia, przyznał Kosek, czując coraz większą sympatię do Eugenii i to mimo faktu, że najwyraźniej uparła się zrujnować mu do końca płuca, bo właśnie zaczęła palić kolejnego papierosa. Będzie tu jeszcze Marcin Prusik z narzeczoną. To ostatnie słowo Krasucka zaakcentowała tak, żeby nie było wątpliwości, że nie pała do owej narzeczonej zbyt dużą sympatią. Tancerką. Przynajmniej to jakiś zawód, próbowała stanąć w jej obronie Miśka. I to wymagający sporo wyrzeczeń i samodyscypliny. Powiedzmy, wycedziła Eugenia. Jeśli jesteś prawdziwą tancerką, a nie tylko szlajasz się po telewizji i udajesz, że coś umiesz. Ostra ocena, zauważył Mario. Realistyczna, rzekła stanowczo Krasucka. Razem z nimi przyjeżdża ich przyjaciel. To zaś słowo zaakcentowała tak, że zabrzmiało dwuznacznie. Julian. Też obibok, ale mam do niego słabość. Jest czarujący i przypomina mi jednego z moich greckich kochanków. Swego czasu miałam ich na pęczki, czasem nawet po kilku naraz. Tyle z fragmentu tego kryminału, który Wam dzisiaj bardzo serdecznie polecam w kąciku Dobrej Książki. I przypominam, Alek Rogoziński, Bal Wszystkich Nieświętych. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Purple Book i jest świeżynką na rynku wydawniczym, także nie będzie problemu z jej dostępnością. Leży na półkach każdej księgarni, dobrej księgarni, a ja tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w przyszłym odcinku Kącika Dobrej Książki. A tymczasem udanych ferii, bo one jeszcze się nie skończyły, one jeszcze trwają.